Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać bardzo ciekawą partię, w zasadzie powiedzieć o bardzo ciekawym gambicie, który się nazywa Gambitem Froma. A okazja ku temu jest świetna, ponieważ dokładnie sto trzydzieści lat temu, szóstego maja tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku, zmarł Martin From, który jest właśnie twórcą tego gambitu, gambitu Froma. Gambit Froma jest to próbą obalenia debiutu Birda. Debiut Birda zaczyna się od posunięcia F cztery. Jak ktoś śledził moje zadania szachowe, to najczęściej wie, że najczęściej rozpoczynamy partię ruchem E dwa, E cztery albo D dwa, D cztery. Ale oczywiście są jeszcze i inne posunięcia i do takich z nich też zalicza się ruch F cztery. Ten debiut nazywa się też debiutem Birda. I otóż Martin From, który był duńskim świetnym szachistą, wymyślił gambit, który poprzez bardzo szybkie wyprowadzenie figur wykorzystuje to, że ruch F dwa, F cztery osłabia pozycję białego króla. Dlatego, że każdy ruch pionków wobec króla no, powoduje, że król jest narażony na atak. I jak widzicie, pionek, który do tej pory stał na F dwa, nagle został ruszony. Mamy tutaj pewne możliwości jego szybkiego zaatakowania. Gambit, Gambit Froma powstaje po posunięciu E cztery, czarne grają E pięć i kiedy białe zbiją na E pięć, idzie posunięcie D sześć i po Z E bije na D sześć, goniec bije na D sześć. I to jest idea gambitu Froma. Jeżeli na przykład w tej pozycji czarne zagrałyby niefrasobliwie na, na przykład ruch skoczkiem na C trzy, no to dostają forsownego mata, bo idzie hetman H cztery szach. Zobaczcie, co się dzieje. Król nie ma żadnego ruchu. Jedyną w tej chwili sytuacją jest to, żeby zagrać na G trzy. I teraz wystarczy poświęcić dowolną figurę na G trzy i dostaje się mata. Można poświęcić tutaj gońca, ale zobaczcie, <laughs> nawet jest taka śmieszna sprawa, że można poświęcić hetmana. Hetman bije na G trzy, pionek bije na G trzy, goniec bije na G trzy i jest mat gońcem. Eee, rzadka sytuacja, mm, ale chcę Wam powiedzieć naprawdę, że widziałem wiele bardzo podobnych ruchów, oczywiście e, może nie ruchów, ale podobnych zakończeń partii, oczywiście w wykonaniu bardzo, bardzo początkujących. E, dlaczego w ogóle e, Szachista Martin From rozpoczął jakby badania nad tym, jak grać przeciwko ruchowi F cztery. Pamiętajcie, że wtedy, w tamtych czasach, sto trzydzieści lat temu, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty piąty ruch, rok, rok, to wtedy w tamtych czasach grano szachy bardzo romantyczne. Grano bardzo ostro, bardzo dużo czasu poświęcano na to, żeby no, dobrać się do pozycji przeciwnika, żeby przeprowadzić piękny atak, żeby przeprowadzić kombinację, żeby poprzez serię poświęceń zamatować swojego przeciwnika. No i właśnie From e, zaproponował gambit e, Froma. I chciałbym Wam pokazać mm, partię, która była grana rok później, w tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym roku e, przez e, Wilhelma Steinitza. Wilhelm Steinitz e, w tym samym roku, kilka miesięcy wcześniej, zdobył tytuł mistrza świata. Więc czarnymi grał mistrz świata, a białymi grał właśnie Henry Bird, a więc ten człowiek, który opanował, rozpropagował, zaproponował ruch F cztery. I Steinitz, korzystając z opracowań Froma, gra słynny gambit. Po F cztery poszło E pięć. Wiemy już, jak to leci. Pionek pobił na E pięć, D sześć, z E bije na D sześć, goniec bije D sześć. No, jak widzimy, czarne od razu poświęciły pionka, ale w zamian za to, że poświęciły pionka, jak widzicie, mają wyprowadzone do boju od razu figury. Długonogie gońce mogą tutaj atakować. No oczywiście białymi gra Bird, wtedy uchodził również za jednego dobrych szachistów i wcale tutaj nie oddaje od razu pola. Gra ruch skoczek F trzy, więc normalne, dobre posunięcie. Idzie posunięcie skoczek na F sześć, D cztery, skoczek C sześć. Widzicie, to już trzecia figura wyprowadzona przez, przez czarne. Zaraz czarne zrobią roszadę, czyli za te, te pionki już widać, że chociaż mają rozwój figur i jeszcze na dodatek możliwość no, szybkiego, szybkiego wyprowadzenia swoich figur i rozpoczęcia, rozpoczęcia mm, ataku. Po skoczek C sześć idzie goniec G pięć. Na to czarne grają goniec na G cztery, idzie E trzy. Zwróćcie uwagę, że czarne już wszystkie swoje lekkie figury wyprowadziły do walki, a białe jeszcze mają problemy, bo jeszcze dwie figury lekkie stoją na polach wyjściowych. Król pozostał w centrum. Ten pionek na E trzy stoi tak jakoś nieszczególnie, on co prawda broni pola jakby tutaj na D cztery, ale tutaj jest taka jakaś dziura na polu E cztery. No, na razie oczywiście nie można tego wykorzystać, bo skoczek jest związany. Gdyby tak można było zagrać, to byłoby bardzo fajnie, ale na razie jest związanie i zginąłby, i zginąłby hetman. Potem idzie hetman D siedem. Czarne całkowicie, pamiętajmy, czarnymi gra mistrz świata, Steinitz. Czarne całkowicie nie liczą się z tym, że za chwilę ich pozycja tutaj zostanie jakby rozbita na tym skrzydle, że pionki zostaną zdublowane, bo w ich przypadku tutaj liczy się szybko zakończony rozwój i szybki atak na pozycję króla. Idzie bicie na F sześć, pionek pobił na F sześć, goniec na B pięć, czarne zrobiły roszadę, poszło D pięć, hetman zagrał E siedem. No tutaj w tej pozycji białe zbiły gońcem na C sześć. I to jest ruch, który partię od razu przegrywa. Poszło hetman na E trzy szach. Hetman zasłonił się od szacha na polu E dwa. Hetman C jeden szach. Hetman D jeden. I teraz niektórzy, ktoś się mógł tam zastanowić, dlaczego tutaj nie zbił pionek na C sześć. Zaraz zobaczycie, bo ten goniec chciał trzymać te pole E osiem. Ale w tej pozycji tak czy inaczej są dwie wieże, które trafiają na pole E osiem i po wieża z D na E osiem. Tak czy inaczej jest szach na tej linii. Goniec bije na E osiem, wieża bije na E osiem. Zwróćcie uwagę, co się stało. Jakbyśmy teraz zaczęli te, te figurki liczyć, o, popatrzcie sobie, to czarne mają całą wieżę mniej, ale tak naprawdę nie ma to żadnego znaczenia, bo w tej chwili białe dostają forsownego mata, a tak naprawdę te dwie figury w ogóle nie grają. Wieża też nie bierze udziału w walce. Musi król iść do boju. Idzie król na F dwa, hetman E trzy, szach, król na F jeden. Nie, to jest jedyne, jedyny ruch, który tutaj możemy wy-, y, zrobić. Goniec bije na F trzy. Zobaczcie, że teraz nie można zbić gońcem, gońca na F trzy, no bo idzie ruch hetman na E jeden mat, tak? Widzicie? Goniec bije, to wtedy hetman tutaj mat.
Poszło bicie na F trzy, goniec na C pięć. Grozi mat w jednym posunięciu na polu F dwa. Nie ma jak zagrać hetmanem, no bo wszędzie tutaj, czy tutaj, czy tutaj hetman od razu jest zbity. Król jeszcze próbuje uciekać, G dwa, ale idzie ruch wieża G osiem. I po tym ruchu nie ma już obrony od mata. Jeżeli król w tej chwili szedłby na pole F jeden, to idzie hetman F dwa szach. Jeżeli król poszedłby na pole H trzy, to idzie ruch hetman H sześć mat. Bardzo ciekawa partia mistrza świata Steinitza. Przypominam, tysiąc osiemset sześćdziesiąty szósty rok, epoka szachów romantycznych, gdzie nie liczyła się obrona, liczył się piękny atak, poświęcenia figur, po to, żeby to była jakby piękna sprawa dla kibiców. Nie bez kozery mówiło się wtedy o kawiarnianych szachach, bo to właśnie ci amatorzy w kawiarniach wtedy się bardzo często grało, obserwując takie partie, dopingowali swoich zawodników, klaskali i mówili o nich z zachwytem, jak to pięknie się gra. Gdybyśmy w tej chwili na przykład tą partię przeanalizowali przy pomocy komputera, przy pomocy programu Stockfish, to na pewno zauważyli, zauważylibyśmy, że tak jedna, jak i druga, jak i druga mm, strona robi spore błędy. Tak czy inaczej warto ten wariant znać, warto, warto znać ten gambit, który Wam pokazałem. Gambit Froma, From Martin zmarł dokładnie sto trzydzieści lat temu. Ale chciałbym Wam jeszcze na koniec pokazać jedną bardzo, bardzo ciekawą rzecz. Zaraz ją pokażę, bo na pewno nie jeden słuchacz, który nas e, słucha i obserwuje, zauważy, że jeżeli byśmy zagrali F cztery i czarne zagrałyby E pięć, to wcale nie musimy przejść do gambitu Froma, ale grając ruch E cztery przechodzimy do gambitu królewskiego, czyli mamy gambit za gambit. Białe nie przyjmują gambitu Froma, a same proponują gambit królewski. Bardzo <laughs> ciekawa sprawa i powiem Wam szczerze, że wielokrotnie właśnie widziałem taką sytuację, że zawodnik, który lubił grać gambit królewski, a jego przeciwnik o tym wiedział, nie grywał ruchu E cztery, bo tamten mu nie odpowiadał E pięć, tylko grał jakiś ruch typu na przykład obrona sycylijska albo obrona Caro-Kann, albo jakąś, jakiś inny wariant, tak? I dlatego nie grywał E cztery, tylko grał ruch F cztery, prowokując do ruchu E pięć, żeby potem zagrać E cztery i mieć przed sobą gambit, gambit królewski. Mam nadzieję, że ta partia Wam się spodobała. Mam nadzieję, że Przejrzycie sobie, w jaki sposób gra się, gra się Gambit Froma. Naprawdę bardzo, bardzo trudna jest sytuacja białych, jeżeli nie potrafią odpowiednio zareagować, bo te wyprowadzone figury czarnych, no naprawdę wyglądają bardzo groźnie. Ten goniec, który tu stoi na tej przekątnej, to jest naprawdę siła. Sam boję się grać te, tego typu wariantów, a w partiach szybkich i błyskawicznych to naprawdę jest e, trudno. Bardzo bym wam, Was prosił o to, żeby polubić ten film, zalajkować, dać łapkę w górę. To bardzo zawsze cieszy, jeżeli ktoś nagrywa filmy. Kto jeszcze tego nie zrobił, poprosiłbym o zasubskrybowanie kanału. A przy okazji chcę Wam przypomnieć, że, stają, że trwają w Krakowie Mistrzostwa Polski w szachach kobiet i mężczyzn. Warto je obserwować przez internet. Do zobaczenia, do usłyszenia przy kolejnym filmie.